Przechodzimy sobie tutaj od razu na e, StarCrafta. E, już tutaj szukamy tych replayów. Zaczniemy może od e, Ace kontra Moon. E, jedną grę finałową postanowiłem wam tutaj pokazać. Pięć gier oni zagrali. E, Delta Quadrant, Lost Temple, Blistering Sands, Xel'Naga Caverns i Scrap Station. Którą mapę wybieracie? No, słucham, którą mapę wybieracie na czacie? <laughs> Delta Caverns. Nie ma takiej mapy. <laughs> um. Dobrze, chcecie Delta Quadrant. Ok, widzę, że Delta Quadrant się pojawia. E, dwie gry pokażę, więc spokojnie. Zaczniemy od e, Delta Quadrant. Swoją drogą ciekawe, że akurat tą mapę chcecie, skoro jej teraz już nie ma. Została wywalona. Dajemy sobie zasłaniacz. Troszkę go tak ściaśnimy. A co? Niech nam nie zasłania. Dobra. Jesteśmy, słuchajcie. P V Z oczywiście. Taki finał nam się trafił, jak to mówią, jak to niektórzy powiedzieli. Um, ja sobie zarzucę Holsa jeszcze. O. Będę wam laskał jeszcze. Mam nadzieję, że się cieszycie. P V Z. Ja przede wszystkim jeszcze muszę zrobić pauzę. Jeżeli ktoś powie mi Terran Imba, Intel Extreme Masters, finał. Dziękuję. Chciałem tylko powiedzieć, że Imby nie było, nie ma i nie będzie. Dziękuję. A ci, którzy nie wierzą, jeszcze był jeden program swego czasu o terrańskiej Imbie, więc, więc mm, zobaczmy, jak ta gra wyglądała. Ten Holz to był zły pomysł. Zjem go później. Mm, dobra. Krosowe pozycje momentalnie widzimy. Bardzo szybki zwiat swoją drogą w wykonaniu Ace'a. Trzeba by się tutaj przejrzeć, przyjrzeć jego większej, większej ilości gier i zobaczyć, czy taki ma schemat zwiadu. Zrobimy sobie busy, żeby nam tutaj nic nie wyskakiwało. No i cóż, nie, nie będę przyklejał, nie będę przyklejał Holsa pod biurko. Schowałem go w papierek. No.
Poczekamy tutaj oczywiście te parę minutek, zobaczymy, co obydwaj zrobili. Standardowe, bezpieczne otwarcie Moona. Um, ekstraktor, spawning pool, potem będzie hatcherka. Pamiętamy oczywiście przy Delta Quadrant, że pierwszego Overlorda wysyłamy oczywiście tutaj, gdzie nie ma naturala. Skautujemy oczywiście w tą stronę, czyli będąc tutaj skautujemy na górę, będąc tu skautowalibyśmy tu i tak dalej, i tak dalej. Nie chcemy przelatywać Overlordem nad tą ekspansją, wtedy łatwiej go nam zestrzelić. Co my tu mamy? Standardowy gate, asymilator, drugi pylonik, więc zaraz będzie cyber. No, Zerg oczywiście jeszcze nie wie, gdzie jest jego przeciwnik. Jest już cyber robiony w tym momencie. Pozostało, pozostał tylko jeden punkt dla bramkarza. Nie wysyła zwiadu, jeszcze żaden dronek tutaj nie poszedł, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o zwiad. Zobaczcie, wycofał tylko oczywiście z gazu w momencie zebrania stówki. Robi się już upgrade do prędkości, produkują się pierwsze zerglingi. Um, no i cóż, zobaczmy, jak ta gra będzie się dalej um, toczyła. Będzie tutaj chyba teraz ekspansja dopiero stawiana. Mam takie wrażenie. Bardzo późna tak naprawdę ta ekspansja w wykonaniu Moona. Zobaczcie, że prawie połowa upgrade'u do prędkości, ale mimo wszystko ekspuje dalej, nie wiedząc, gdzie jest jego przeciwnik. Tak naprawdę teraz metodą wykluczenia może się zorientować, gdzie jest Ace i to już jest troszkę i to już jest troszkę, no, nie najlepsza sytuacja dla niego. Dlaczego? Decyzję o postawieniu ekspansji zrobił zanim jak gdyby uzyskał tę informację, gdzie jest jego przeciwnik, prawda? Nie wiedział nawet, czy tutaj jakiś dwóch gate'ów nie robi jego przeciwnik ze środka. Ja jestem tutaj trochę może przeczulony, wiadomo, że to klasa zawodnika mówi sama za siebie, ale w momencie, gdyby Ace grał tutaj dwa gate'y z mida, to bardzo ciężko byłoby mu wybronić tą ekspansję, biorąc pod uwagę, jak otwarty jest ten natural i że mamy tutaj szeroką w miarę rampę. Co robi Protoss tymczasem? Trzy gatewaye i szybki blink do stalkerów najprawdopodobniej, przynajmniej takie mam wrażenie. Chronobustowane, tutaj kolejne jednostki, czekam. Dokładnie szybki blink z trzech gate'ów. Um, no takie dosyć e, bardzo ofensywne otwarcie, można powiedzieć, czyli zastępujemy ten czwarty gateway um, Twilight Council i momentalnie chronoboostujemy um, chronoboostujemy e, ten upgrade do Blinka. E, tutaj jest e, od tyłu podlatujący Overlord. No, nie ma zwiadu w tym momencie żadnego. Moon nie jest w stanie tutaj zobaczyć, co robi jego przeciwnik. Doskonały timing na tych dwóch gatewayach. Trzeba zobaczyć, że one skończyły się warpować praktycznie w momencie zakończenia robienia się tego upgrade'u. Blink praktycznie gotowy. Zobaczcie, że w okolicach siódmej minuty będzie ten blink. Co na to wszystko Zerg? Evo Chamber szybki. Um, mam wrażenie, że tutaj jest obawa przed Feniksami czy Void Rayami. E, można grać, to jest tak, jeżeli chodzi o tak dalekie respawny, jest duże prawdopodobieństwo, że e, może inaczej, jest o wiele łatwiej harasować Feniksami i Void Rayami, jeżeli mamy maksymalny rush dystans. Dlaczego? Ponieważ mamy kupę czasu, żeby się bronić w bazie, a jednocześnie mobilnymi latającymi jednostkami możemy bardzo długo harasować, co pozwala nam ekspować i tak dalej. Więc mm, odpowiedź Moona, mimo że na, grana na ślepo, bez informacji sprawdzonej o tym, czy rzeczywiście robi jego przeciwnik Stargate i będą Feniksy, daje mu możliwość tutaj spokojniejszego rozbudowywania się i nie zmusza go do inwestowania momentalnie w jakieś inne jednostki, które tutaj bardziej um, broniłyby przed tego typu harasem. No, zobaczmy w takim razie, jest ten blink i nawet nie było jeszcze siódmej minuty. Um, ile tutaj tych stalkerów? Sześć tych stalkerów jest, pylon oczywiście, proxy postawiony, czyli osiem stalkerów w tym momencie. No i zobaczmy, jak one się tutaj sprawdzą na tą ilość zerglingów, którą dysponuje Moon. Um, ten blink oczywiście jest, no i sporo mikro nam się tutaj odbywa. Ja z wrażenia aż zapomniałem zasłonić pasek postępu replaya. No i tutaj mamy tą e, strategię, która tak naprawdę no, okazała się mm, e, <laughs> no jak dla mnie troszkę nieskuteczna. Dlaczego? No bo ponieważ Blink Stalkery same nie są w stanie skontrować zerglingów z upgrade'em prędkości, więc e, jak podoba mi się to otwarcie, fajnie to jest zagrane i tak dalej, no to niestety granie trzech e, gate'ów, tutaj zobaczcie, no straty dwa tysiące do dziewięciuset dwudziestu pięciu, nie wspominając o nie wspominając o e, upgrade'zie do Blinka, który tutaj był zrobiony. Zerg spokojnie tutaj zaekspował, więc no e, cóż, e, czy jest to dobre otwarcie na Zerga? E, ciężko będzie, nie, ciężko będzie e, tutaj e, zadecydować. Oczywiście, gdyby Zerg zdecydował się zagrać szybsze roache, przykładowo, i może inaczej. Co by było, gdyby ten atak nastąpił powiedzmy dwie minuty później? Byłby Lair, mielibyśmy do czynienia najprawdopodobniej z mm, Roach Warren albo Spire.
I wtedy te Blinkstalkery o wiele bardziej mm, przydałyby się i wtedy bardziej lepiej broniłyby przed jakimkolwiek atakiem. No i cóż, mamy w takim razie dość e, nieudane otwarcie w wykonaniu Ace'a, który jest bardzo, bardzo w plecy. No, to jest w tej fazie gry być już tak bardzo w plecy jak dla mnie. Um, nie wiem, czy da się z tego wrócić. Co robi Moon tymczasem? To, co Zergi lubią najbardziej, czyli niczym nie niepokojony. Zobaczcie, że przecież ta obrona przeciwlotnicza nie była tutaj do niczego potrzebna. Nic się z nią nie stało, nie, nie trzeba było jej używać, więc niszczy, wiadomo, zniszczalne skałki. Tutaj przygotowuje sobie miejsce do zaekspowania złota. No i um, Spire się robi oczywiście jeszcze do tego. Dużo, dużo dronek, z tego co już widzę, czterdzieści pięć dronów do trzydziestu dwóch probek zaledwie, więc e, przewaga w ekonomii zdecydowanie po stronie Zerga, sporo, sporo gazu, więc um, to jest też taka rzecz, którą tu trzeba podpatrywać dla siebie. Um, dlaczego Moon teraz znowu robimy pauzę, dlaczego Moon teraz znowu e, poszedł w poszedł w Mutaliski? Wszystko tylko i wyłącznie jest uzależnione od tego, jak duża jest ta mapa i ich pozycji startowych. Bez problemu można tutaj kupować, to jest to, o czym mówiłem, te jednostki latające, bardzo mobilne i pozwalające atakować w wielu miejscach naraz, albo może w wielu miejscach w krótkim odstępie czasu, zmuszają naszego przeciwnika do inwestowania w obronę, często obronę statyczną. Jak widzieliśmy, że Moon zakupił sobie tutaj te dwa Spore Crawlery, um, natomiast Protoss być może będzie musiał zakupić um, kanony. Natomiast my jesteśmy nieatakowani, dronujemy i stawiamy ekspansję kolejne. Żeby w momencie, kiedy dochodzi już do jakichś konkretniejszych zwarć, mielibyśmy takie makro, które pozwala nam tutaj bez problemu a, odzyskać naszą armię i wymieniać ją. No bo nie oszukujmy się, że o to chodzi, prawda, jeżeli chodzi o Zerga, czyli masa, masa larw i odbudowywanie armii w przeciągu kilku sekund. Kolejny limit. No i zobaczymy zaraz, co będzie tutaj próbował ugrać Moon tymi, um, tymi mutaliskami. On oczywiście widzi. Jest upgrade do prędkości dla Overlordów, e, więc zobaczył te dwa Stargate'y, które tutaj mogą go troszkę, no nie oszukujmy się, zniechęcić do zabawy w Mutaliski. Widzimy, że rzeczywiście w samą porę odkrył, buduje się tylko jeden koruptor, więc ten Spire tak naprawdę może się tutaj przydać bardziej w późniejszej części gry do Broodlordów niż w tym momencie, ponieważ Zerg nie chce walczyć z jednostkami Protossa latającymi, Z mutaliskami. On by wolał, on by wolał zagrać yy, Roache i Hydry, taki miks plus Zerglingi, który pozwala mu z powodzeniem kontrolować całą armię Protossa, prawda? Więc wszystko to, co będzie miał. Roache jako tankujące jednostki, czyli takie, które tutaj oczywiście biorą na siebie główny ciężar obrażeń, jakie zadaje armia Protossa, no i Hydry jako damage. Widzimy, że są robione oczywiście pojedyncze koruptory, ale to jest, a mam wrażenie, no, no zbyt mało ich jest zrobionych tutaj. Chociaż zobaczymy, no są już dwa kolejne, um, trzy chyba w tym momencie. No trzy zrobił te koruptory um, Moon, także tak właściwie mógłby w ogóle nie robić. Natomiast co robi Protoss? Produkuje Feniksy, ma tutaj cztery te Feniksy. E, biorąc pod uwagę, że są oczywiście spory, e, bez problemu broniona ekspansja, więc zobaczcie, jak tak naprawdę pozycja gra tutaj dla Zerga po, tej, po tym otwarciu Ace'a, drugie złoto w tym momencie uruchamiane, ile dronek, siedemdziesiąt dronów w tym momencie, dochód zaraz będzie, myślę, dwa razy większy, no i Protoss a osiemdziesiąt dziewięć limitu do stu trzydziestu sześciu, pamiętajmy, siedemdziesiąt dronów u Zerga, czyli de facto armii w tym momencie jest jakieś sześćdziesiąt pięć, natomiast Protoss czterdzieści trzy, czyli ma jak gdyby czterdzieści sześć, czterdzieści siedem w armii w tym momencie, więc i tak, i tak Zerg ma tutaj no miażdżącą przewagę w tym momencie. Jest ekspansja Ace'a w tym czasie uruchomiona. No sporo tych, sporo tych Feniksów zostało zbudowanych tak naprawdę. No i zobaczmy, jak tutaj ta walka będzie się toczyła. Ja myślę, że dobrze, że nam się taka gra trafiła, bo to troszkę też podpowiada wam, myślę, jak sobie radzić z tym, wam graczom zergowym, jak sobie radzić z tym powietrzem, które coraz bardziej robi się grywalne, jeżeli chodzi o Protossa i coraz częściej je spotykamy. No i cóż, widzimy, że zerglingi momentalnie zaabsorbowały większość armii a Protossa, Hydry bardzo szybko rozstrzelały wszystkie Feniksy, no i Ace wychodzi z gry. Tak naprawdę nie jesteśmy tutaj w stanie dużo więcej e, powiedzieć mm, na temat gry Ace'a, no bo ten jego początek spalił go zupełnie. No ta strata kosztowa była po prostu um, no, masakryczna. Wy zastanawiacie się już, jaką grę pokazujemy. Scrap Station, Xel'Naga, Blistering czy Lost Temple, a ja zerknę teraz na pytania. Ta gra oczywiście nie zachwyciła, zobaczymy, co tutaj się działo.